Sulfur wciąga. To dobry rogalik. Chociaż trzeba wyzbyć się pewnych przyzwyczajeń, jeśli dużo grało się w przeróżne nowoczesne gry tego typu w ostatnich latach. Największą przeszkodą dla niektórych może bowiem okazać się tutaj jedna ważna rzecz. Otóż w tej grze nie zachowujemy nic po śmierci. Wiecie, jak to jest w różnych roguelite'ach, często nawet kiedy zginiemy, to mamy zachowane jakieś kryształki, dusze, jakąś walutę, jakieś coś, co możemy później wydać w sklepiku czy menu ulepszeń, żeby powolutku mieć taką formę progresu naszej postaci pomimo kolejnych zgonów. Sulfur jest inne, bardziej klasyczne można powiedzieć. Jedyny sposób na zachowanie jakiegoś przedmiotu, broni czy gustownej czapeczki albo jedynego buta, bo buty można zbierać różne i nie są traktowane defaultowo jako para butów, ależ innowacja. W każdym razie jedyny sposób na zachowanie właśnie jakiegoś przedmiotu to znalezienie podczas przemierzania lokacji specjalnego kufra. Możemy tam włożyć itemy, by później, po śmierci nawet, znaleźć je w takim samym kufrze w naszej bazie. Ale nigdy nie mamy gwarancji, że taką skrzynię znajdziemy podczas runu. Jest to wszystko mocno losowe. Jeszcze jedno koło ratunkowe to jednorazowy teleport do bazy z dowolnego miejsca w dowolnej lokacji. Musimy tylko mieć naładowany medalion, który tę teleportację umożliwia. Później trzeba dotrzeć do specjalnej kapliczki, która ponownie nasz medalion naładuje, albo zapłacić wróżce, którą spotykamy, to handlarka, żeby ten medalion naładować. To naprawdę świetne rozwiązanie, kiedy na przykład znajdziemy jakąś fajną broń, zbierzemy sporo złota czy coś, ale mamy niebezpiecznie mało zdrowia, to przeniesienie się do bazy może uratować nam życie. Możemy tam naprawić ekwipunek, uzupełnić amunicję, kupić trochę leczniczego żarcia i zacząć wszystko od nowa, bo po takim teleporcie nie wracamy do miejsca, z którego się teleportowaliśmy. W późniejszych etapach możemy jednak wrócić z jednego dungeona, z jaskiń na przykład, i po powrocie do bazy nawet już nie wracać do tych jaskiń, tylko pójść do innej lokacji, o ile oczywiście ją odblokowaliśmy. O ile więc nie mamy tu typowego dla różnych współczesnych rogalików stałego progresu i rozwoju postaci, to mamy progres świata. Ukończenie pierwszej lokacji i pokonanie bossa odblokowuje drugą lokację i tak dalej. I później, po śmierci czy wspomnianej teleportacji do bazy, nie musimy zaczynać totalnie od początku. Nie musimy, jak dla przykładu w Dead Cells czy Hadesie, zaczynać zawsze od pierwszej lokacji. Możemy od razu z bazy, bo stąd prowadzą ścieżki, udać się do drugiej czy trzeciej. Czy będzie to trudniejsze, bo od razu czekają na nas nieco bardziej wymagający wrogowie? No będzie, ale to fajny sposób na dodatkowy challenge. Choć Sulfur jest strzelanką, to nie spodoba się wszystkim fanom shooterów. Pierwszy rzut oka na gameplay czy screeny może sugerować, że to strzelankowy rogalik w stylu na przykład Gunfire Reborn czy RoboQuesta. Te gry to dynamiczne produkcje, w których można czasem poczuć się jak Rambo i w Sulfur już niekoniecznie. Często wymagane jest tu metodyczne podejście. Wycofywanie się dosyć daleko korytarzami, którymi przyszliśmy wcześniej, to norma. W ten sposób zachowujemy zdrowy dystans do nacierających wrogów i spokojnie ich eliminujemy.
Poziom trudności bywa spory, głównie ze względu na to, że przeciwnicy potrafią zadać spore obrażenia. Nawet podstawowe gobliny spotykane na samym początku gry w jaskiniach mogą być niebezpieczne, szczególnie jeżeli jesteśmy nieuważni. Dlatego trzeba nauczyć się trzymania odpowiedniego dystansu, chowania się przed strzałami itd. Nie ma tu żadnego uniku czy dasha, a do takich mechanizmów mogły nas niektóre rogaliki współczesne przyzwyczaić. Utracone zdrowie, a tracimy je szybko, uzupełniamy szamając jedzenie. Przy kociołkach możemy tworzyć różne potrawy, a przepisy na nie musimy sami odkrywać, eksperymentując. Żarcie może też wypadać z wrogów i skrzyni. Pewnym ułatwieniem jest z pewnością fakt, że włączenie ekwipunku pauzuje grę. Chociaż jedzenie przywraca punkty życia najczęściej stopniowo, na przykład 20 HP przez 5 sekund, więc też trzeba z tym uważać, bo nawet jeżeli zjemy 5 owsianek i pieczone grzybki otoczeni przez 10 wrogów, to i tak po chwili zostaniemy ukatrupieni. Zawsze zaczynamy z pistoletem, to podstawowa broń. W trakcie zabawy możemy znaleźć inne SMG, strzelby, karabiny, karabiny maszynowe. I co naprawdę fajne, to to, że mocno czuć różnicę między poszczególnymi pukawkami. W miarę używania broni zyskuje ona kolejne levele, co pozwala instalować w niej magiczne ulepszenia lub nakładać oleje. Te pierwsze mają same bonusy, np. obrażenia od elektryczności, szansa na zatrucie itd. Oleje natomiast oferują jakiś buff i najczęściej też, bo nie zawsze, jakiś efekt negatywny, np. bonus do obrażeń, ale jednocześnie większy rozrzut pocisków. No i ponadto bronie można modyfikować akcesoriami, tłumikami, celownikami itd. Cały system uzbrojenia jest dobrze przemyślany, a jego uzupełnieniem jest katana. Tę mamy przy sobie zawsze i choć używanie jej jest ryzykowne, bo musimy zbliżyć się do wroga, to z odrobiną wprawy można ją wykorzystywać do zadawania ostatnich ciosów po prostu po to, by oszczędzać amunicję. Ulepszenia znajdujemy albo też kupujemy. Wszystkie poziomy są generowane losowo, więc nigdy nie ma gwarancji, kiedy spotkamy jakiegoś handlującego gratami NPC-a, ale to zawsze dobry moment na uzupełnienie amunicji albo kupno czegoś droższego, o ile mamy złoto. Jeśli nie mamy, to zawsze możemy sprzedawać przedmioty, których nie używamy. Ekwipunek może się też psuć, zużywa się zarówno broń, jak i elementy pancerza, a jeśli wytrzymałość jakiegoś itemu dobije do zera, to po prostu przestaje on działać i dawać jakiekolwiek efekty. Napraw można dokonywać w bazie, częściowo nadpsute przedmioty można też reperować dosyć drogimi zestawami do naprawy, ale te nie tylko kupimy, ale możemy też po prostu je wydropić. Czasem trzeba po prostu liczyć na szczęście. Kojarzycie pewnie Binding of Isaac. Tam często wiemy, już nawet na początku, kiedy idzie nam dobrze, a kiedy źle, zależnie od posiadanych przedmiotów. Podobnie jest tutaj. Na moim streamie akurat tak się złożyło, że zdobyłem świetne bronie i od razu przeszedłem za pierwszym razem pierwszy etap. Ale wcześniejsze podejścia, które miałem, były o wiele bardziej ubogie w dobry łup. Bardzo dużo zależy tu właśnie od tego, jakie przedmioty znajdziemy, czy jakie zapasy amunicji uda się wydropić.
Zdarzają się też tutaj runy, które dla niektórych będą frustrujące, bo trafi się moment, w którym po prostu trzeba będzie wrócić do bazy, powiedzieć sobie ok, po prostu nie dam rady, więc trzeba zacząć od nowa, czy to przez wspomniany wcześniej teleport, czy po prostu poprzez poddanie się wrogom i śmierć. Do tego wszystkiego Sulfur oferuje interesującą otoczkę. Wcielamy się w księdza, który chce odnaleźć i ukatrupić wiedźmę. Niby proste założenia, ale dlaczego bazę otacza dziwaczna czarna maź z oczami? Dlaczego czasem zamiast ciał wrogów widzimy, no nie powiem co, bo spoilery, ale są tu pewne ciekawe i intrygujące elementy fabularne. Chociaż oczywiście pamiętajcie, że historia jest tu bardzo minimalistyczna i zdawkowa, to w końcu dosyć klasyczny rogalik. Powiem wam, że Sulfur naprawdę mi się spodobało. To wciągająca odskocznia od współczesnych, nieco bardziej przyjaznych dla gracza rogalików. Nie ma tu ciągłej gratyfikacji z częstego zbierania różnych ulepszeń i buffów, ale pewnie właśnie dlatego znajdowanie świetnego lootu sprawia większą satysfakcję. Obecnie gra znajduje się w Early Accessie, więc najlepiej zrobicie, jak dodacie ją sobie do wishlisty, bo z większą liczbą lokacji, broni, ulepszeń itd. Będzie moim zdaniem naprawdę świetnym strzelankowym roguelite'em.